Cześć wszystkim, z tej strony Sonix i
Jarek Nowak!
nagrywamy znowu Alien Shootera. Po pierwsze, to jest druga próba nagrywania tego. <clears throat> Po pierwsze, pierwszy filmik sknociłem, dlaczego? Pisałem i będę używał dwóch kodów i dwa poziomy będę wygrywał z kampanii. I też dwa kody, którym to jest 1000 zdrowia i 500 kasy. Ale 500 kasy używam tylko raz w kampanii. No jedynie jak mam mało kasy, to wtedy mogę mieć. I patrz teraz. C, H, E, A, T, H. I mam 1000 zdrowia. <laughs> Widzisz? Teraz jeden to nie ma kodów. Pamiętaj.
Tak, pamiętam. Ja wszystko pamiętam.
Hehehehe. Shotgun. Czekaj, trzeba jeszcze zgłośnić. Jep. Dobra. Czekaj. Nie tu, idziemy dalej. Coś się dobija przez ścianę. Aha. Psztęk! <laughs> Kasa. O, jeszcze pancerz. I amunicja to shotguna. No jasne. Jep. W grze jest dziwne to, że ja mam wybór po angielsku, jaką chcę krew. Ja wybrałem zieloną i wiecie, co jest najlepsze? Że ludzie mają zieloną krew. <laughs> Naprawdę. Ludzie mają zieloną krew. Przecież widzisz.
Widzę, my wszyscy widzimy.
Tu jest przejście.
Tu jest kasa.
Brawo! Brawo! <laughs> Kupiłeś 500 zdrowia. Kasiora. O, granatnik. Apteczka? Apteczkę to ja mam. Dobra, idziemy dalej.
Tu coś jest. No pewnie. Przecież to było oczywiste, była wyrwa widoczna. Dobra, idziemy na bigos. Ale najpierw broń. Ty, jakie mam lagi, zobacz tylko. No, chodźcie tu, gnoje. Nic, nikt tu. Wow! Od tyłu mnie! No lepiej do shotgun zmienię. Dobra. Dobra, teraz mrożące krew w żyłach. Czyli po prostu ich mrozi.
Ale wtedy jeszcze oni giną. Stary. Patrz.
Lodowe pociski. O, już giną. Widzicie? Mrozi ich krew w żyłach. Czekaj, coś jest w ścianie ukryte. Idziemy dalej. Idziemy. Poczekać trzeba. Najpierw to trzeba zabić wszystkich tu. No. I teraz bigos.
O, ale wojna, ty. Dobra, to nie. Dobra, teraz ich wszystkich. <clears throat> Minigana mam. Co się stało? Aha. O kurde, niebieski! Którego sobie... Nie!
Spierdalaj stamtąd. Pewnie! Jeszcze jeden zestaw. Albo jedna wyrwa. A nie? Proszę bardzo. Wygrałem misję. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Wiecie co? Podaję sobie wszystko. Czyli wszystko sobie wezmę. Kuźwa. No. Co ty robisz? Trzy znaki zapytania. Haha.
Nie, jak tak się zrobi, to mamy trzy znaki. Bez
Kropki!
morder.
Trzy kropki mordercze. Trzy mordercze kropki, pamiętać. Bo Jarek gra teraz w Pokemony <clears throat> tę złą wersję. Tą dodatkową, która miała nie istnieć. What the fuck? Zabiłem kogoś. Nawet nie było go tutaj go.
What?
Dziwne. Naprawdę dziwne. A. <laughs> Kurwa, głowa mnie boli. <laughs> Zaczęła mnie głowa boleć teraz, Jarek. Nie kłamie. Teraz mnie zaczyna głowa. What the? Chuju smarkaty. Zobacz, kto już przyszedł. Na powitanie mnie.
What?
Chuj smarkaty.
The fuck?
Tak, wiem, dużo ich. <laughs> Dużo. Obsranie dużo. O, kasa. Kasiora się przyda.
Dobra, kurde. Noktowizor włączony, jeszcze utknęłem. Dobra, już, ty, odpagowałem się. Patrz, ile ich dużo. I jak ich siekam. Prawda? I teraz wiecie, dlaczego ta gra jest zajebista. Bo od chuj dużo tych kosmitów. <clears throat> Pamiętam, że w trzecim akcie jest jeszcze dodatkowy stwór.
Tylko że to jest boss.
Mhm.
Boss! Na wszystkich kosmitów boss!
Jezu, nie mam TNT. Naprawdę. O, coś jest ukryte. Dynamitu nie ma. Wysiadło wszystko. Włączone wszystko. O kurde, teraz nic nie widzę. Oślepiło mnie normalnie. Co nie? Z tego no to. Dobra. Teraz zaczyna się prawdziwy bigos. No chodźcie do gnoje.
Kuźwa. Czemu to musi być takie efektowne, te TNT? O, tutaj też.
Miałem drogę! Kurwa. Jezusie Marii. Ty, TNT. Dobra, kuźwa. Idziemy dalej. A, tutaj już byłem. Jak pewnie przybliżyłem tak mikrofon, to będzie mnie o wiele, wiele lepiej słychać. A, i ten poziom to teraz misja. Misją naszą jest zniszczenie tych dziur. Czyli po prostu je zawalić. A teraz jak to zrobiliśmy, mamy właśnie wcisnąć spację. Ale ja jeszcze tego nie robię, bo wszystkiego nie zebraliśmy na chwilę. Po prostu wszystkiego nie zebraliśmy. Nie zebrane po prostu wszystko. A ja wolę wszystko sobie zabrać. Dobra, czyli że...
No to pa, na razie i cześć!
Do widzenia!
Kuźwa, zapomniałem, że to nie F9.